Dzień dobry, witam w kolejnym dniu. Dzisiaj jest jedenastego czerwca dwa tysiące dziewiętnastego roku. Godzina już tak mniej więcej piąta pięćdziesiąt pięć. Czas zacząć kolejny dzień.
Dzień zaczął się tak jak zwykle, czyli od wypuszczenia kur i od przeglądu całego mniej więcej terytorium, od otworzenia wszystkich foliaków, no i tak z grubsza przejrzenia, co się dzieje. Nic szczególnego w zasadzie.
Ktoś napisał w komentarzu, że mrówki nie lubią liści pomidora, więc położyłem na mrowisku. I tak za dużo mrówek nie widzę chyba. Coś mi tu mrygało, ale nie widzę teraz. No ciekawe. Sprawdzę, może to za wczesna pora na mrówki. Sprawdzę po południu.
Nakarmiłem zwierzęta, a samych kurczaków, kurczaczków doliczyłem się no tylko cztery, ale kura jeszcze próbuje wysiedzieć więcej, więc może coś jeszcze z tego będzie, zobaczymy.
Czas wyplewić drugie ogórki. Wczoraj plewiłem tutaj. Teraz trzeba tam. Widzę, że słońce zaraz będzie, więc chyba się spóźniłem z pół godziny. Więc trzeba do roboty iść.
W tym dniu nie wydarzyło się nic szczególnego. W ogóle to był taki dzień trudny dla pracy w ogrodzie, ponieważ był wyjątkowo upalny. W foliaku miałem czterdzieści pięć stopni. Nie wiem, ile było w słońcu, nie wiem, nie sprawdzałem też, ile w cieniu było, ale przypuszczam, że nie mniej niż trzydzieści pięć w cieniu, więc praca w ogrodzie była po prostu ciężka. Nawet przy niższych temperaturach, dwadzieścia parę stopni, jest po prostu ciężko wytrzymać w południe. Dlatego też właśnie wstaję tak wcześnie rano, żeby zrobić jak najwięcej, zanim ogródek jest w cieniu. Niestety to jest krótki <laughs> okres, zwłaszcza jak na końcu ogródka jestem, dlatego się musiałem spieszyć, tu byłem troszeczkę spóźniony, powinienem wcześniej wstać. Ale na szczęście te pierwsze słońce też nie jest takie gorące, jak potem będzie w południe, on jeszcze idzie z nim wytrzymać. Poza tym rano nie ma komarów, a wieczorem nie dość, że jest dużo, dużo gorącej, bo przez cały dzień się nagrzeje, to w dodatku jeszcze się uaktywniają komary i różne inne bzyki. Także zdecydowanie przyjemniej jest pracować po prostu wcześnie rano. Dlatego też tak staram się wcześnie rano wstać, bo nie stosuję żadnego budzika, po prostu o której się obudzę. A budzę się jakoś tak przeważnie o piątej trzydzieści.
Ten dzień, ponieważ zakończył się, znaczy był bardzo gorący, więc zakończył się no, tym, do czego zmierzało to wszystko, bo za dużo żeśmy zrobili sałat, które były w, w, w doniczkach i one po prostu nie wytrzymały takiej temperatury ani na dworzu, ani, ani w foliaku i część zwiędła, a my już woda się nam kończy zapasy, a część poszła w kwiat, zaczęła rosnąć do góry, w związku z czym no, z osiemdziesiąt procent sałat jest po prostu do wymiany. Jest to dla nas cenne, cenna lekcja, ponieważ no, wiemy, że za dużo sałat zrobiliśmy, ale też wiemy, że w takich gorących dniach po prostu trzeba e, robić mniej sałat, e, tak żeby były tylko w ziemi. W ziemi lepiej znoszą zarówno upały, jak i lepiej znoszą brak, okresowy brak wody. Minie trochę czasu, zanim ludzie się zorientują, że mogą mieć e, świeżą, bez chemii sałatę, na przykład godzinę przed obiadem. Mogą sobie przyjść świeżą, kupić. Też nie do końca sobie chyba zdają sprawę, że sałata bardzo szybko traci właśnie swoją świeżość, więc żeby ona w tych supermarketach mogła leżeć kilka dni, jeszcze czas na transport jest potrzebny, to niestety muszą czymś się pryskać. Przynajmniej ja nie wiem czym, ale tak się domyślam. I warto, żeby ludzie o tym, żeby byli tego świadomi, żeby myśleli po prostu, bo sałata jest bardzo zdrowa, ale niestety ona bardzo łatwo wchłania chemię do siebie. Dlatego też postawiliśmy na to, żeby bez chemii, zero chemii. No i liczyliśmy na to, że ludzie się prędzej dowiedzą, prędzej załapią, przynajmniej ci, którzy nie mają ogródku, bo wiadomo, każdy na swoim ogrodzie też nie stosuje chemii, więc ma podobną sałatę. Ale to, to co mają na ogrodach, to nie jest to samo, co jest w sklepach. Tak samo jak z tym mlekiem. Mleko, które jest sprzedawane w sklepach, to nie jest w ogóle mleko. To jest coś, co było kiedyś mlekiem, ale zostało zniszczone i teraz już nie jest wcale takie zdrowe, jak było pierwotnie, bo nie ma tych bakterii, które pomagają to mleko strawić w naszym organizmie. Tak więc mam nadzieję, że jednak świadomość będzie rosła wśród mieszkańców okolicy i że w biegiem czasu rozejdzie świadomość i że mogą tu przyjść, że mogą kupić, bo ciągle spotykam się ze zdziwieniem, że oni, ludzie nie wiedzieli, że mogą i że to się jednak zazębi, że będą i ludzie zadowoleni, a i my się też utrzymamy z tego. Także jestem optymistą ciągle.
Śmiem twierdzić, że w tak gorąco jakie jest, nie opłaca się sadzić żadnej sałaty. To jest przykład. Jest nawet w cieniu to. I proszę. Młoda sałata w cieniu cały czas idzie w kwiatek. No, to jak to sadzić? Wszystko idzie w kwiatek teraz. Za gorąco jest.
Na dziś to by było już tyle. Dziękuję, że jesteś ze mną. Dziękuję za obejrzenie filmu i zapraszam na kolejny już niebawem. Do zobaczenia.